Pikinierzy, baranie, broń, naprzód! Gotowi do boju, sir.
Aj, ci poginą chyba. Ajajej. Nie chciałem, żeby to tak się skończyło. Kurczę, ten trebusz, no. Zobaczcie, co się stało. To jest chyba dobry moment, żeby jakieś stajnie pobudować.
Nie można tutaj tego Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O. No, mam nadzieję, że tutaj... Chociaż nie, radzimy sobie jakoś. Dobra, <laughs> to jest najważniejsze.
Czekamy na rozkaz.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Uwaga!
No tak, a wojownicy są tak wolni, że zanim do nas dojdą, to już dawno zginą. <laughs>
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No dobra, więc ja w sumie jestem za.
Naprzód, stępa.
No tak, no patrzcie. <laughs>
Czekamy na rozkaz.
Odparliśmy ataki, potrzeba nam broni, sir.
Tak, sir.
Jeny.
Na kogo? Na rozkaz!
Nie, naprawdę, to łatwo poszło nawet. Co z tego, że tu mur zniszczony, co z tego, że tu jest luka. To nie ma znaczenia.
Wiadomość od wilka.
Czy nikt nie sprzątnie tego śmiecia, który zasłania mi horyzont?
No chyba nikt nie sprzątnie, wiesz? Chyba niestety nie posprzątasz. Bardzo mi przykro. Nie posprzątasz mnie, wilku.
Potrzeba złota.
Czekamy na rozkazy.
Jest mi tak przykro z tego powodu.
Czekamy na rozkazy. Naprzód, stępa.
To jest przedostatnia misja w grze. No ciekawe, czy zdołamy się obronić w tym ostatnim ataku. Bo teraz będziemy mieć
Potrzeba złota.
Sir?
rycerzy. Rycerze nam się przydadzą, na pewno. Czekajcie, mamy targowisko? Właśnie, chyba został zburzony.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, posprzedamy sobie towary. O, proszę bardzo.
Czekamy na rozkazy.
I wszystko wydamy na rycerzy.
Potrzeba nam broni, sir. Wiadomość od wilka.
Mam już dość twojego mieszania się w cudze sprawy. Tym razem zdechniesz.
No to zapraszam w takim razie.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, sir.
Gotowi do boju, sir. Ruszać się! Na pozycjach.
Dobra, tu mamy strażników.
Tak, sir.
Wojska wilka atakują.
Tak, te stajnie zawsze generują 4 konie, ale ja tutaj muszę je niszczyć, żeby mogły się kolejne konie pojawiać.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Czekamy na rozkaz.
Potrzeba nam broni, ser.
Nasze miecze są.
Jest tu jeden rycerzy. I jeszcze damy właśnie rzeczy przyjemne.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O.
Ludzie wcale się ciebie nie boją, mój panie.
Dobra. Możemy tutaj... O.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Prawie nie mamy już żywności, ser.
Aj, złota nie mam.
Oczywiście. Tak jest, stępa.
Ło, kuśnicy, lepiej uważać. Smoła, smoła. A, nie mam... Kurczę, nie mam czego sprzedawać. Już.
Naprzód, stępa.
Więc już niestety więcej koni nie zrekrutujemy. Ale dobra, myślę, że i tak sobie damy radę.
Szarża. Naprzód, stępa.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
O, tam jeszcze są skubańcy. No i zobaczymy, czy ja nie przesadziłem. Ale mam nadzieję, że nie. Może wlejcie olej. A, kurde, spóźniłem się.
Przeciwnik wróg się.
Ale nie, chyba nie dojdą tak łatwo. Dobra, daliśmy radę.
Czekamy na rozkaz.
Jeszcze pikinierzy tu zostali. Ale ich pokonamy już rycerzami.
Stępa.
O, proszę bardzo.
Naprzód, stępa.
Tu nikogo nie ma. O, wykończymy tych siedzących. <laughs> Tak, kusznicy się zajmą pikinierami. Ci nie wiem co robią.
Nasze miecze są.
A, oni chcą rycerze dorwać. No to trochę śmiesznie.
Naprzód, stępa.
Dobra, idźcie już do domu.
Wróg został pokonany. Wiadomość od wilka.
No.
Przeklęty chłopcze, zbliża się godzina mojej pomsty.
No i proszę bardzo, można było sobie poradzić, mimo tego zniszczonego muru.
Zwycięstwo!
<laughs> Tak, oni mieli prostą drogę, no, do zamku, ale nie, kusznicy sobie dali radę, no. No mówię, no akurat kusznicy są OP, no.
Choć udało ci się zapanować nad tą ziemią, wilk wraz z silnym oddziałem umknął z kleszczy twojej obławy.
I co teraz? Ostatnie hrabstwo wilka zostało. Praktycznie cała Polska przejęta już. Tylko jeszcze ostatni krok nam został. Do zwycięstwa. Miejmy nadzieję.
Kiedy twój ojciec leżał w kałuży krwi u moich stóp, błagał mnie, abym skrócił mu cierpienia. Patrzenie na jego udrękę sprawiało mi wielką przyjemność. Wkrótce zakosztuję tego jeszcze raz, tym razem patrząc na ciebie. Wejdź śmiało do mojego legowiska i przygotuj się na spotkanie ze Stwórcą.
Czyżby?
Wiele słyszałem o twych bohaterskich czynach, lecz nie widziałem cię jeszcze w boju, więc zrób mi tę przyjemność.
O, pierwszy raz król przemawia.
Oddaję ci komendę nad moją armią i w twoje ręce składam zaszczyt poprowadzenia ostatecznego szturmu. Ser Długoręka i ja będziemy ci się przyglądać.
Rozpraw się z wilkiem przy użyciu połączonych sił Ser Długoręki i króla. Pokonałeś już większą część armii wilka, ale złoczyńca nadal dysponuje wieloma silnymi oddziałami, natomiast jego zamek uchodzi za warownię nie do zdobycia. Wilk odkrył sekret gotowania wrzącego oleju, tak więc nie zbliżaj się zbyt szybko do murów. Skorzystaj z nowo wynalezionej machiny, zwanej trebuszem, aby z oddali osłabić jego obronę.
Okej, przed nami ostatnia misja w grze Twierdza. Mamy zabić wilka, czyli nasz ostatni problem w drodze do całkowitego zwycięstwa. Problem, który, no jak się okazało, zgładził naszego ojca, więc zemsta będzie naprawdę solidna i potężna. Więc cóż, zacznijmy ją realizować.
Dokąd idziemy? Opuszczam stanowisko na machinie oblężniczej.
To jest nasza armia, która jest śmiesznie słaba.
Wiadomość od wilka.
Niebawem zobaczysz, co to znaczy prawdziwa wojna.
Tak, połączone sił Ser Długoręki i Króla, raptem 100 ileś
Katapulta uruchomiona. Katapulta uruchomiona. Trebusz gotowy, ser. Obliczyć tor lotu.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
jednostek, no to jest jakieś nieporozumienie.
O, Do koni. Tak jest.
Czy oni powariowali?
Za twoją
<laughs> Bo no to jest naprawdę mała armia, no strasznie skromna.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Ale no niestety, no musi ona wystarczyć.
Przygotować katapultę.
Nikt już nie dojdzie. Nie, ale przynajmniej możemy budować od tej misji i tylko w tej misji trebusze, które akurat są mocnymi machinami oblężniczymi i możemy naprawdę spore tutaj szkody
Możesz na nas. Szarża!
Trebusz gotowy.
wyrządzić.
Obliczyć tor lotu.
O, zobaczcie, już udało nam się rozwalić bramę i wieżę. No jeszcze jakby się dało tę wieżę rozwalić, to byłoby cudnie. No mamy niestety ograniczoną liczbę pocisków, no tylko 20 dla każdej machiny.
Trebusz gotowy, ser.
Ale mam nadzieję, że starczy. Tak jest, mamy.
Opuszczam stanowisko na machinie oblężniczej.
Dokąd?
Także możemy posunąć się dalej. O, teraz zbudujemy trebusze w tych miejscach.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
No niestety nie możemy nimi poruszać. Dlatego tak ważne jest to, gdzie te trebusze zbudujemy.
Trebusz gotowy, ser. Obliczyć tor lotu.
Tak, sir.
Okej, a my teraz z konikami podpalimy smolne rowy
Stępa. Stępa.
w tym miejscu i tutaj, o, dobrze.
Koni. Stępa.
Teraz tak, nasza gwardia strzelecka, że tak to ujmę,
Zawsze gotowy. Dokąd tym razem? Szybki marsz!
posunie się trochę bliżej i spróbujemy tymi łucznikami i kusznikami zdjąć kogo się da.
Łucznicy w gotowości. Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
No, 36 mamy strzelających. No to nie jest aż tak mało wcale. I na pewno tutaj zdołamy większość jednostek strzelających wrogich zdjąć.
Odszukać cel. Celować spokojnie. Już tam zmierzamy. Strzały gotowe. Karbować strzały. Nie mogę wycelować, ser.
O, tym bardziej, że nie są oni jacyś bardzo liczni.
Nie mogę wycelować, ser. Nie mogę wycelować, ser. Nie mogę wycelować, ser.
Dobra. To się udało.
Ruszamy natychmiast.
Możemy posunąć się dalej.
Wyruszamy. Trebusz gotowy, ser.
Tutaj trebusze już rozwaliły kolejną wieżę, także idzie jak na razie super.
Obliczyć tor lotu.
No to i niszczymy dalej w takim razie. Idzie bardzo dobrze.
Bóg będzie ci służył.
Ruszać się!
Tak? Już tam zmierzamy.
Teraz posuniemy się w tę stronę, tak, czyli dalej z boku.
Ruszamy natychmiast.
Z boku jesteśmy i teraz eliminujemy tych łuczników.
Odszukać cel. Celować spokojnie. Strzały gotowe.
No tutaj niestety część naszej gwardii poginie,
Karbować strzały.
ale przynajmniej pozbędziemy się kolejnych obrońców.
Odszukać cel. Celować spokojnie. Nie mogę wycelować, ser.
O, pięknie.
Wyruszamy.
Jest na razie dobrze. Teraz trebusze.
Potrzeba kamienia.
O, tu już zabrakło pocisków, ale jeszcze mamy trochę złota na dwa trebusze.
Opuszczam stanowisko na machinie oblężniczej. Buduję sprzęt oblężniczy.
O, jeszcze na dwa trebusze wystarczy złota. Tak, bo niestety złota też mamy ograniczoną ilość.
Trebusz gotowy, ser. Obliczyć tor lotu.
Jakieś polecenia?
Dobra. A nasza gwardia teraz
Już tam zmierzamy.
jeszcze bliżej podejdzie, bo musimy, no przydałoby się przynajmniej zdjąć tę wstrętną balistę.
Ruszamy natychmiast. Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Wyruszamy. Strzały gotowe.
Także pokażcie klasę, drodzy kusznicy i kusznicy.
Nie mogę wycelować. Karbować strzał. Nie mogę wycelować. Odszukać cel.
O, pięknie, pięknie.
Celować spokojnie. Już tam zmierzamy.
To mamy już zdjętych.
Ruszamy natychmiast.
No niestety wszystkich nie zdołamy, bo jesteśmy za daleko.
Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
Jeszcze co możemy zrobić? Zdjąć tego łucznika, który akurat stoi przy koksowniku, dlatego no ważne jest, żeby go też wyeliminować.
Strzały gotowe. Nie mogę wycelować. Nie mogę wycelować.
No jeszcze jakby się dało te mangonele jeszcze wyczyścić, to byłoby cudnie.
Ruszamy natychmiast. Karbować strzały. Trebusz gotowy, sir.
Trebusze niech teraz niszczą tę wieżę.
Obliczyć tor lotu.
O.
Czekamy na rozkazy.
Dobrze.
Na rozkaz.
No jest dobrze, jest dobrze, powiem wam.
Ładować broń. Szybki marsz. Naprzód. Ruszać się.
Mam nadzieję, że będzie tutaj grała najbardziej emocjonująca część utworu, jeśli chodzi o
Szybki marsz.
Trebusz gotowy, sir.
walkę. Jeszcze jej akurat nie usłyszeliśmy, ale mam nadzieję, że w tej misji to się uda. Że usłyszymy, bo no to
Przygotować padlinę.
Sir.
jest ostatnia misja, to jest już naprawdę końcówka gry.
Naprzód. Ruszać się.
Trebusz gotowy, sir.
Ale chyba nie usłyszymy jej jeszcze. <laughs> Nie wiem.
Uwaga, krowa nadlatuje.
Czasami nie rozumiem tej gry.
Mam nadzieję, że oni lubią wołowinę.
Na ramię broń.
Tak, jeszcze możemy wystrzelić krówki.
Trebusz gotowy, sir.
O, czyli jeszcze taką zarazę spowodować.
Co za fe...
O, tu jeden łucznik jakimś cudem przeżył.
Wystrzelcie to coś. Trebusz gotowy, sir. Patrzcie, mućka leci.
Ale mam nadzieję, że też zaraz wyzionie ducha.
Przygotować padlinę.
Nie wiem, dalej tej muzyki nie ma.
Gotowi do boju, sir.
Takiej fajnej.
Trebusz gotowy, sir.
Kurczę.
Uwaga, krowa nadlatuje.
Na pozycjach.
Już zaczynam wątpić, czy ją usłyszę jeszcze. Czy usłyszymy ją w serii.
Czekać, aż podejdą bliżej. Oddać strzał. Szybki marsz. Zaraz będą sztywni.
O, teraz wilków się trzeba pozbyć.
Już należą do historii.
O, bo tutaj wypuszczą.
Trebusz gotowy, sir.
No dobra, jest dobrze. No, tylko jeden kusznik został i paru łuczników, więc myślę, że oni padną dosyć łatwo.
Uwaga!
Odszukać cel.
Dobra, możemy jeszcze bliżej podejść, bo tu są smolnerowe, ale już nie będą podpalone, bo już nie ma kto ich podpalić.
Celować spokojnie. Nie mogę.
Więc jest dobrze.
Strzały gotowe. Karbować strzały.
Okej, możemy już wszyscy się posunąć trochę bliżej.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
O.
Tak, mój władco.
Teraz się przyda taran, jeśli chodzi o machiny oblężnicze.
Taran uruchomiony. Tak? Jazda do kopać w imię zwycięstwa.
Ale jeszcze musimy przekopać fosę.
Prosto w wodę.
Tak, tutaj kopcie, w miarę możliwości, a nie tutaj.
Kopać w imię zwycięstwa.
O, tutaj poproszę.
Łucznicy w gotowości. Prosto w wodę.
A nie, nie słuchają się.
Taran gotowy. Mój łuk będzie ci służył.
Dobra, teraz wycofajcie się, bo wilki.
Odszukać cel. Celować spokojnie. Strzały gotowe. Karbować strzały. Odszukać cel. Celować spokojnie.
Aj.
Mój panie.
Dobra, wszyscy żyją, wszyscy żyją.
Taran uruchomiony.
No to niszczymy bramę.
Zaraz to już Jakieś polecenie?
I plan jest taki, że jak rozwalimy bramę, to wieżą oblężniczą zaparkujemy przy następnej bramie, żeby wojska się mogły tutaj dostać.
Wieża uruchomiona. Czekamy na rozkazy. Tak? Już tam zmierzamy.
Jeszcze zrobimy tak, że o, posuniemy się dalej tymi łucznikami i kusznikami.
Łucznicy w gotowości.
Ruszać się!
No jest naprawdę dobrze, jest naprawdę dobrze, powiem wam.
Wieża przygotowana do oblężenia.
Jesteśmy coraz bliżej ukończenia tej gry.
Wieża przygotowana do oblężenia. To stanowisko jest nieosiągalne.
Dobra, teraz dawaj wieżo tu. Teraz tak, włócznicy, pałkarze.
Możesz na nas. Dokąd idziemy? Ruchy, ruchy.
No jeszcze mamy wojowników w razie czego, ale oni są akurat ostatnią deską ratunku. Łucznicy, kusznicy, spróbujcie tych zabić. No, wieża już akurat jest, więc wojska mają łatwy dostęp na wieżę.
Trzeba coś zbudować? Zwolniony ze służby.
Dobra, no to spróbujmy w takim razie. Włócznikami i pałkarzami wyczyścić tę wieżę. No i będziemy dalej działać. Już dużo nam nie zostanie. Naprawdę dziwię się, że tej najbardziej emocjonującej muzyki nie ma. Naprawdę, dziwię się. Powinna ona już grać na... Dobra, tu się udało. Ej, teraz...
No to w drogę.
Taran już się nie przyda.
Zwolniony ze służby.
Na ramię broń! Naprzód!
Na lewą wieżę zapraszam was.
Ruszać się!
Gwardio strzelecka.
Czekamy na rozkazy!
O, wojownicy też już możecie się poruszyć.
Ależ ciężka ta zbroja. Ależ ciężka ta zbroja.
Dokąd tym razem? Gotowi do boju, sir.
Okej, i teraz jak najszybciej zlikwidujmy tych łuczników.
Przeładować broń.
O, bo stoją oni przy koksownikach.
Czekać, aż podejdą bliżej.
A jeszcze nie wspomniałem, że niemal wszędzie są smolnerowy, zwłaszcza tutaj.
Zaraz będą sztywni. Już należą do historii.
<laughs> Jeszcze tego inżyniera z olejem.
Przeładować broń.
Jakbyście dali radę, to byłoby cudnie.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Prosta sprawa.
No i co? Na wilka idziemy. Tak, to już jest ten moment. Chociaż, czy zdążą oni? Powinni zdążyć. Jest. Zdjęty. Idziemy, idziemy, idziemy na wilka, moi drodzy, tak. Idziemy na wilka. I... Jest!
Ukorzę się przed tobą.
Tak, udało się, udało się. Pokonany.
Zagłębiłeś swój miecz aż po rękojeść w piersi wilka, a potem obróciłeś ostrze. Kiedy wilk ze zdumieniem spoglądał na ranę ziejącą z jego piersi, mocnym ciosem zepchnąłeś go z murów zamkowych.
Tak jest, spadaj, spadaj, spadaj. Już, już nie macie. Tak, wszyscy pokonani. Jaki to piękny widok, zobaczcie. Cała Polska przejęta, cała Polska jest nasza. Wow, już nikogo nie ma, jesteśmy tylko my. Cała Polska po prostu raduje się. Tak, już nikt nie został z antagonistów.
Śmierć twojego ojca została pomszczona, a prawowity król powrócił na tron i wreszcie mogłeś odpocząć.
O tak.
Całe królestwo radowało się bez pamięci i wszyscy żyli długo i szczęśliwie.
Tak. Tutaj dobrze, dobrze lektor powiedział, odpocząć.
No cóż, jednak nie wszyscy.
<laughs> Tak, mamy najbardziej emocjonującą muzykę. Dopiero przy napisach końcowych. Ale w końcu mamy ją. No, tak, akurat to jest idealna muzyka pod napisy końcowe. <laughs> Nie ma co, naprawdę. Dobrze, że chociaż tutaj ona przygrywa. No ta muzyka jest naprawdę wspaniała. No i cóż, to już jest koniec serii Zagrajmy w Twierdza. No powiem wam szczerze, że to był ciężki projekt. Bardzo ciężki. Bardzo, bardzo trudna gra. Zwłaszcza na tym najwyższym poziomie trudności. Jest bardzo, jest bardzo wymagająca. No może akurat na nagraniu nie wyglądały te misje na jakieś kosmicznie trudne, ale uwierzcie mi na słowo, że naprawdę było ciężko. Do wszystkich misji się bardzo długo przygotowywałem, bardzo starannie.
Poświęciłem naprawdę dużo czasu że na te wszystkie misje. Ustalałem właśnie najlepszą strategię i tak dalej, i tak dalej. No dużo czasu mi to zajęło. No ale dzięki temu seria sprawnie poszła, co też było moim zamiarem. No gdybym akurat się nie przygotowywał do tej... Gdybym się nie przygotował należycie do gry, no to ta seria zajęłaby o wiele więcej odcinków, może nawet drugie tyle, kto wie. No powiem wam, no jestem uradowany, w końcu seria zakończona. <laughs> Czy któremuś z antagonistów jest mi żal? Może trochę szczura jest mi szkoda, bo zwróćcie uwagę, że każdy z naszych antagonistów coś złego zrobił. Wąż na przykład nas oszukał na 20 piw, wieprz zabił Lorda Wełnowora, wilk zabił ojca. Jedynie szczur nic za bardzo złego nie zrobił, więc no, gdybym już miał kogokolwiek oszczędzać, to bym oszczędził szczura. Chociaż może nawet dobrze, że jednak wszyscy <laughs> wyzionęli ducha. Wiecie, aż nie wiem co powiedzieć, ale naprawdę super się grało. Wspaniała gra, jedna z najlepszych gier strategicznych, w jakie kiedykolwiek grałem, jak i też gra z dzieciństwa, także no <laughs> świetnie się składa, bo już od najmłodszych lat miałem z tą grą do czynienia. Wtedy no nie mogłem do tych napisów dojść, bo męczyłem się strasznie z misją, wytyczając nowy szlak. Nie mogłem tego kompletnie przejść, nawet na najniższym poziomie trudności. Tak samo misję odstraszanie też nie mogłem przejść w ogóle. No ale wszystko się udało. Tak, można tę grę naprawdę przejść, co też właśnie wam udowodniłem. Więc możemy już sobie wrócić do menu głównego, tak, popatrzeć. Tak, wszystkie misje ukończone. Możemy teraz przejść sobie do... Znaczy wrócić do dowolnej misji. Ale też są inne opcje, zobaczcie. Możemy też przeprowadzić jakieś własne oblężenie. O, bo tutaj mamy akurat paręnaście, czy nawet więcej niż paręnaście map. O, to są takie dodatkowe tryby rozgrywki, ale już na tym nie będę się skupiać. O, bo to są już takie dodatkowe już rzeczy. O, możemy zaatakować albo bronić się. Są też jakby dodatkowe misje, o, których też jest całkiem dużo.
No ale już nimi się zajmować nie będę. Najważniejsze już udało się przejść, tak, czyli całą kampanię militarną i dodatkową. Więc no jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że wy też jesteście zadowoleni z tej serii. Mam nadzieję, że miło się oglądało całość. Dziękuję wszystkim za oglądanie zarówno całej serii, jak i przynajmniej kilku odcinków. No i cóż, jeśli chodzi o twierdzę, to na pewno mam w planach jeszcze Twierdzę Krzyżowiec, czyli moją ulubioną odsłonę, jeśli chodzi o twierdzę, serię gier Twierdza. Być może też będzie Twierdza Krzyżowiec Extreme, czyli taki dodatek do Twierdzy Krzyżowiec. Aha, jeszcze jakbyście byli ciekawi, to jest w tej grze edytor tras. Boże, edytor. <laughs> Przepraszam, z Trackmanią mi się myli. Edytor map, czyli można sobie budować własne mapy, jakbyście tutaj byli zainteresowani. I jest jeszcze opcja gry wieloosobowej, ale no niestety w pojedynkę grać w to raczej ciężko. <laughs> A jeśli odpalimy sobie jakąś mapę w trybie swobodnego budowania, o, powiedzmy, nie wiem, tu jakąś siedzibę postawimy, spichlerz, naciśniemy F1, o, to możemy sobie jakieś dowolne zdarzenie spowodować, o, na przykład teraz sobie przyjdzie jarmark, albo na przykład, o, małżonek, znaczy ten lord weźmie ślub, albo możemy też jakąś dowolną inwazję spowodować przez dowolnego antagonistę.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, a wybierz ulokować spichlerz. Mój panie, do miasta przybyła wędrowna trupa bragantów. Stan skarbca bez zmian, mój panie. Ludzie radują się na wieść o twoim małżeństwie, sir.
O, tutaj widzicie, więc no naprawdę ciekawie. A jeśli odpalimy napisy końcowe z menu głównego, to wcale nie usłyszymy tej najlepszej muzyczki.
Udaje
Tylko usłyszymy zupełnie inną, taką bardzo spokojną, o, taką nawet idealną <laughs> w tym miejscu. I z tą muzyczką was zostawiam.